Chciałbym dzisiaj powiedzieć parę słów na temat duchowości małżeńskiej. Temat jest ciekawy, ponieważ jest cała grupa ludzi, która uważa, że duchowości małżeńskiej nie ma. Każdy ma jakąś swoją prywatną duchowość, natomiast nie można mówić o duchowości małżeńskiej. Więc spotykam takie małżeństwa, które w ogóle całkowicie są przeciwne, żeby w takiej koncepcji, żeby razem przeżywać swoją relację do Pana Jezusa. Więc żona czci miłosierdzie Boże i modli się na różańcu, mąż czyta sobie Pismo Święte i chodzi na adorację Najświętszego Sakramentu. Każdy ma swoją własną duchowość, czyli przejaw swojej wiary, swojej relacji z Chrystusem i teraz nie, nawet nie widzą potrzeby, a nawet i chęci, żeby, żeby zbudować coś wspólnego, żeby razem się modlić. Czyli mają takie nawet poczucie, że, że jakaś wspólna duchowość ograniczałaby ich, czy wymagałaby rezygnacji z ich własnego osobistego przeżywania wiary. Duchowość to znaczy, że każdy z nas w jakiś swój sposób przeżywa relację z Panem Jezusem i właśnie pod wpływem tego sposobu przeżywania jak, jakoś, w jakiś sposób indywidualny czy wspólnotowy kształtuje swoje życie. I w Kościele z racji tego, że chrześcijanie w bardzo różny sposób przeżywali swoją więź z Chrystusem, powstało wiele duchowości. I takie nawet jakby klasyczne rozróżnienie, że mamy na przykład duchowość kapłańską, czyli też jakiś sposób przeżywania relacji z Chrystusem przez kapłana. Moglibyśmy się zapytać, jak ma wyglądać, czy w czym się wyrażać, właśnie żeby kapłan miał swoją tożsamość. Mamy duchowości zakonne i, i, i te duchowości są bardzo różne. Mamy choćby jezuitów, mamy franciszkanów, mamy dominikanów, więc każdy z nas, jak się spotkał z danym zakonnikiem, to jednak widzi, że jest jakaś różnica w jakimś myśleniu, w zachowaniu, w stylu życia.
właśnie między, między tymi zakonami. Duchowość kształtuje jakiś wyjątkowy sposób życia, jakiś styl, jakiś sposób przeżywania Ewangelii. Można przeżywać Jezusa ubogiego i wtedy przekłada się to na ubogi sposób życia. Można Jezusa, który na górze medytuje i wtedy powstają klasztory gdzieś właśnie na górze, w odosobnieniu, można powiedzieć bliżej nieba, bardziej nastawione na modlitwę i, i kontakt z Panem Bogiem. Można przeżywać Chrystusa jako tego, który głosi Ewangelię, przekazuje miłość Pana Boga i z tego rodzą się ruchy apostolskie, ewangelizacyjne. I więc bardzo są różne sposoby przeżywania Chrystusa i właśnie i różne duchowości, które właśnie z tego sposobu przeżywania wiary wypływają. I właśnie w tym kontekście dopiero możemy zrozumieć, czy zadać sobie pytanie, właśnie, czy jest duchowość małżeńska i w jaki sposób miałaby się duchowość małżeńska wyrażać, czyli że jest jakiś sposób charakterystyczny dla małżeństwa, który nie, nie tyle wypływa z samego faktu, że są małżeństwem, tylko że to małżeństwo, żyjąc z Chrystusem, zaczyna w jakiś wyjątkowy sposób przejawiać swoją wiarę właśnie w tym sposobie życia, który, który, który no, nadaje temu małżeństwu jakieś specyfiki, wyjątkowości. Duchowość małżeńska pojawia się tylko u tych małżeństw, które żyją sakramentem małżeństwa, czyli mają świadomość, że Chrystusa spotykają w wyjątkowy sposób w swoim małżeństwie i Chrystus jest obecny we więzi, którą budują, wyrażają poprzez swoją cielesność, poprzez swoją męskość i kobiecość. I w tej wspólnocie, którą tworzą jako mężczyzna i kobieta, jest obecny Chrystus, który do nich przychodzi, z którym mogą się spotykać. I więc małżeństwa, które nie odkryły Chrystusa i nigdy nie przeżywały Chrystusa obecnego w ich więzi, nie są w stanie zbudować właśnie tego, co byśmy nazwali duchowością małżeńską. Mogą mieć jakąś swoją duchowość, która się wykształciła przez formację w Kościele, ale nie będzie to duchowość małżeńska. Czyli mogą być jakoś bardzo pobożni i na różne sposoby się z Panem Bogiem spotykać, ale właśnie nie umieją spotykać się właśnie we więzi, którą tworzą poprzez swoje ciało, czyli właśnie tej cielesnej więzi, która, która ich łączy.
Jeżeli więc uznamy sakrament małżeństwa jako sakrament więzi, w którym jest obecny Chrystus, to duchowość małżeńska będzie miała swoją wyjątkową specyfikę, ponieważ małżonkowie będą szukali w różnych przejawach swojej więzi obecności Chrystusa. A ta więź jako więź mężczyzny i kobiety ma właśnie tą swoją wyjątkowość, na przykład, że małżonkowie o wiele więcej poświęcają uwagi swojemu kontaktowi cielesnemu. Więc jest w małżeństwie czułość, intymność, bliskość, namiętność i to są wszystkie są doświadczenia też i duchowe w tym momencie, ponieważ w takich przejawach więzi przychodzi do nich, do nich Chrystus. I tego nie ma żadnej innej duchowości. Przecież w Kościele też o tym nie mówimy, właśnie dlatego, że rozwijamy różne duchowości, w których po prostu kontakt cielesny nie odgrywa tak istotnej roli jak w duchowości małżeńskiej. Czy budowanie więzi to oznacza relacje, czyli olbrzymi akcent na komunikację, poznawanie siebie wzajemnie, rozmowę, godziny czasu spędzone ze sobą, żeby rozmawiać, wyjaśniać, mówić o sobie, interpretować swoje wspólne doświadczenie życia. I, te, i tego znowu też nie ma w Kościele, ponieważ idzie, wchodzimy do Kościoła, modlimy się, wychodzimy. Nawet bardziej, bardzo Kościół jest indywidualistyczny w tym sensie, że jest mało grup, które by, by tworzyły wspólnotę, że może jest jakieś poczucie wspólnotowości, ale ludzie się nie znają, nie wchodzą w relacje, nie znają swojego sąsiada w kościele, który siedzi obok w ławce, kim on jest. Może po twarzach się rozpoznajemy, ale nie znamy się właśnie w sensie relacyjnym, nie tworzymy jakiejś realnej wspólnoty znajomości. Znamy się w sensie sąsiad ze wsi, ale nie w, nie w sensie, że jest to mój współbrat w wierze, który razem przeżywamy chrześcijaństwo i nawet wiemy, jak, jak sposób, w jaki sposób myślimy o Panu Bogu, właśnie, że rzeczywiście wierzymy w to samo. Więc w tym sensie też w Kościele brakuje takich duchowości wspólnotowych, tworzących wspólnotę, a małżeństwo do tych duchowości by należało, że ta wspólnota przeżywa swoją relację ze sobą, właśnie tych dwoje, dwoje ludzi, i relacja jest jakimś bardzo taką charakterystyczną cechą spotykania się z Panem Bogiem. Całe, cała przestrzeń mówienia o komunikacji, o dialogu, o relacji, o budowaniu więzi jest fundamentalna dla duchowości małżeńskiej. Właśnie o ile nie, nie, nie tylko mówimy w takim sensie psychologicznym pewnych porad, jak się komunikować, żeby się lepiej rozumieć, ale jak rozpoznać Chrystusa właśnie w tej, tej, tej po prostu prawdziwej ludzkiej więzi obecnego i mogącego być usłyszanym poprzez rozmowę, poprzez bliskość, poprzez wzajemny kontakt. Jak mówimy o duchowości małżeńskiej, to też musimy pamiętać o życiu seksualnym, czyli dla tej wspólnoty jest bardzo ważne pielęgnowanie życia seksualnego. Małżonkowie ze sobą współżyją seksualnie i ten temat jest też tematem charakterystycznym dla duchowości małżeńskiej, czyli po prostu jest ważne, żeby małżonkowie rozmawiali o swoim życiu seksualnym, komunikowali się, poznawali siebie i też no, rozwiązywali problemy, które się w tej sferze pojawiają. Więc kwestie etyki seksualnej są dla nich fundamentalne dla ich drogi życia do, do, do Pana Boga. Więc też poruszanie tych tematów właśnie należy do, do tej przestrzeni właśnie, która, która tworzy duchowość małżeńską. I też nawet widzimy z doświadczenia, że jak właśnie ta duchowość się pojawia, jak małżonkowie zaczynają rozmawiać o sobie, to, to mówią o seksualności no, z różnym natężeniem, zależnie od tematu. Są tematy yy, rekolekcji, które są skupione tylko na seksualności, ale są na komunikacji, która też porusza wątki seksualne, bo komunikacja też dotyczy tej sfery życia, czy całkiem inne właśnie nawet o przeżywaniu relacji do Pana Boga, która nie może w życiu małżeńskim być odizolowana od przeżywania Pana Boga we więzi, czyli też i w seksualności. Jeżeli Chrystus jest we więzi, to duchowość, która się wykształci z przeżywania Chrystusa we więzi, będzie duchowością, która będzie zwracała szczególną uwagę na świat uczuciowy, ponieważ ludzie, będąc ze sobą razem, bardzo dużo przeżywają. Świat uczuć wtedy jest bardzo jakby rozwinięty, reagujemy, przeżywamy, odbieramy uczucia drugiej osoby, przekazujemy uczucia swoje drugiej osobie. Więc nie można pominąć tego elementu więzi, jeżeli się chce budować relację z Chrystusem. Bo właśnie przez też i uczuciowość człowieka działa Chrystus działający we więzi małżeńskiej. Więc taką charakterystyczną też cechą duchowości małżeńskiej będzie większe skupienie się na świecie uczuć, poznawanie swoich uczuć, uczenie się wyrażania ich, nie po to, żeby być bardziej świadomym swojej uczuciowości i, i w tym sensie bardziej dojrzałym, te, te, też i oczywiście po to, ale przede wszystkim po to, żeby otworzyć Swoją więź na działanie Chrystusa, żeby Chrystus działający przez więź nie był też jakoś blokowany przez naszą emocjonalność niedojrzałą, która po prostu nie, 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 nie pozwala ani się porozumieć małżonkom w wielu sprawach i posłuchać się i, i, i jakoś przyjąć, ale też nie pozwala Chrystusowi działać właśnie przez, w całej pełni przez więź małżeńską. Jak mówimy o duchowości małżeńskiej, to mówimy o budowaniu relacji, budowaniu więzi, uczeniu się tego, odkrywaniu własnego ciała, odkrywaniu życia seksualnego, uczenia się tego życia, ale też przecież trzeba, trzeba też poruszyć i kwestię wychowania dzieci, czyli też małżonkowie, małżonkowie potem tworzą jakąś przestrzeń wychowawczą dla swoich dzieci i podejmują, podejmują no, wyjątkowe zadanie też nie tylko wychowania dzieci w takim sensie ludzkim, ale też i wprowadzenia ich w życie Kościoła. I tutaj właśnie na, w tym momencie zaczyna się też i element duchowości małżeńskiej, że małżonkowie odkrywają swoją misję ewangelizacji wobec własnych dzieci, które mają za zadanie wychować do wiary, wprowadzić ich w wiarę, a że właśnie proces wychowania człowieka jest bardzo żmudny, trudny i, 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 i długi, no to właśnie też rodzina pokazuje, jak, jak długo trzeba człowieka wychowywać, żeby on jakoś no, dojrzał jako człowiek, ale też i, i dojrzał, dojrzał do, do wiary, czyli też taką wyjątkową wspólnotą, może właśnie nawet najlepszą wspólnotą do wychowania do, do, do wiary jest rodzina chrześcijańska, która jest zbudowana na małżonkach, którzy wierzą, którzy sami między sobą dzielą się wiarą i potem tą wiarę świadomie przekazują swoim dzieciom. Więc jeżeli mówimy o duchowości małżeńskiej, czyli też przeżywaniu Chrystusa we więzi, no to trzeba zdawać sobie sprawę, że wszystko, co małżonkowie robią właśnie ze świadomością, że budują więź ze sobą, budują wyjątkową wspólnotę życia i miłości, musi być przefiltrowane przez właśnie to doświadczenie więzi. Czyli na przykład ludzie pracują zawodowo, więc małżonkowie pracują, całe godziny spędzają w pracy. Wiadomo, trzeba utrzymać dom, praca jest ważna, potrzebna, też jest praca rozwijająca, też można mówić o duchowości pracy, że uczymy się przez pracę jakby, jakby tworzyć ten świat, który jest taki, jakby Bóg chciał, żeby był, więc też wprowadzamy w pracę uczciwość, kompetencje, swoje doświadczenie życiowe, że przez pracę się rozwijamy. Więc o pracy można wiele powiedzieć. Też jest duchowość, duchowość pracy, czyli też odkrywamy, że drogą do świętości jest życie zawodowe, które się prowadzi. Ale właśnie w odróżnieniu od duchowości małżeńskiej, jak mówimy tylko o tym, że, że właśnie przez pracę, przez życie zawodowe możemy uświęcać świat, to możemy zapomnieć o małżeństwie i są ludzie, którzy bardzo dużo pracują i całe dnie i, i noce spędzają, spędzają w pracy, zaniedbując więzi małżeńskie. Więc duchowość małżeńska jako duchowość więzi będzie uczyła małżonków na tyle pracować, żeby nie zagubić relacji ze sobą, żeby nie stać się na siebie obcymi, żeby nie spędzać czasu nadmiaru czasu w pracy, ponieważ trzeba poświęcić czas dla swojego męża, dla żony, dla bycia razem, dla wspólne przeżywanie, na, na, na po prostu jakieś życie po prostu naszą, naszymi problemami, po prostu, które właśnie wtedy jak się buduje więź, to one się ujawniają i można po prostu pielęgnować więź w taki sposób, żeby, żeby nie została ona zniszczona przez pracę.